5 zł insurekcji, 1794 rok, seria N.A1. Dobrze wybarwione, takie intensywnie różowo-fioletowe. Natomiast też egzemplarz, który był długo złożony na 8, z odbarwieniami na linii tychże złożeń i w dwóch miejscach z podlepieniami papierem, tak jak to widać tutaj od strony odwrotnej. Podlepienia na szczęście takie nieagresywne, niereaktywne, czyli nie przechodzą na stronę awersową, raczej wykonane ze zwykłego papieru posmarowanego jakimś klejem, na szczęście właśnie tym klejem nietłustym. Proszę Państwa, seria N.A1 o tyle fajna, że jest jedną z nielicznych serii w obrębie insurekcji, na których błąd napisowy poprawiono. Czyli tak jak mamy 4-złotówkę uchwała albo uchawła, gdzie z błędem uchawła jest bardzo rzadka, czyli najprawdopodobniej szybko po prostu wychwycono błąd i poprawiono matrycę drukującą na poprawną pisownię. Tak w przypadku tej piątki podobnie, ale odwrotnie, czyli większość egzemplarzy wydrukowano z błędem wszelkich. Wszelkich. Prawdopodobnie już pod koniec emisji zauważono ten błąd i poprawiono wtedy matrycę, czyli w przypadku piątki N.A1 bardzo rzadką będzie ta, która będzie miała napis wszelkich. Natomiast wszelkich jest typowym błędem dla serii N.A1. Prezencja, no jak widać, już ząb czasu na pierwszy rzut oka zauważalny, ale banknot poza tą domorosłą taką zachowawczą poprawką, żeby się nie rozpadał, bez jakichś współczesnych zabiegów konserwatorskich, bez moczenia przede wszystkim papieru. Bardzo niski numer, 1341, sucha pieczęć widoczna.